W niemieckim publicznym radiu Olaf Scholz wprost mówi, że Donald Tusk zgodził się na pakt migracyjny,
Premier Tusk hat mittlerweile gesagt, dieses Migrationsabkommen wird er nicht umsetzen.
Aber er wird es umsetzen und wir werden alle davon profitieren. Wir haben gehandelt.
czyli kłamie na użytek wewnętrzny przed wyborami prezydenckimi. Jednocześnie niemiecka minister mówi, że Polska godzi się właściwie na wszystkich migrantów i to bez paktu migracyjnego. To jest to, o czym my mówimy już od ponad roku, że Niemcy po prostu podrzucają nam na granicę ludzi, mówią, że oni przybyli z Polski, wpisują im to w akta i wrzucają tak tysiące ludzi. W ciągu roku mogło kilkanaście tysięcy osób w ten sposób zostać przerzuconych. Dokładnych liczb nie poznamy, bo często robią to po prostu nieoficjalnie, nie informując o tym Polskiej Straży Granicznej. I to jest potężny, wielki problem dla naszego bezpieczeństwa. Jednocześnie tuż przy polskiej granicy, dokładnie tuż przy polskiej granicy powstaje wielkie centrum przerzutowe e, dla migrantów i chwali się tym wprost niemiecka minister. E, O ile nic złego się nie wydarzy, to w środę zamierzam tam pojechać. To jest może nie przy samym województwie tutaj u mnie zachodniopomorskim, ale przy lubuskim. Zobaczymy, jak to wygląda na miejscu i z całą pewnością zobaczą Państwo z tego relację. Pozdrawiam.